Cierń trzeci. Zabójstwo. Pismo Święte mówi o tym, że zabójstwo to nie tylko fizyczne pozbawienie drugiego człowieka życia, ale to też, a może i przede wszystkim w naszej codzienności, pozbawienie kogoś życia duchowego poprzez słowo, zabicie kogoś słowem, słowem wypowiedzianym w pośpiechu, słowem raniącym, wypowiedzianym złośliwie, a czasem nawet przez przypadek. Jak wiele razy nie myślimy nad tym, jakie słowa wypowiadamy, jaką reakcję mogą one wywołać w drugiej osobie. A popatrzmy na Pana Jezusa. Jego słowa w Ewangelii leczyły, uzdrawiały, wskrzeszały umarłych. W życiu świętej Rity też mamy taki moment, w którym chodziła ona od domu do domu, próbując pogodzić zwaśnione ze sobą rodziny. Z pewnością wysłuchała wielu obelg, oszczerstw, złorzeczeń, lecz nie przejmowała się tym. Odpłacała dobrem za zło, które ją spotykało. Nie mściła się, przebaczyła. Brała te wszystkie słowa do swojego serca i oddawała je Jezusowi w ten sposób, czyniąc z nich miejsce łaski. Czy i my potrafimy dziś wynagrodzić Panu Jezusowi ten właśnie cierń? Te nasze słowa nieprzemyślane, raniące, te, których chcielibyśmy czasem nigdy nie powiedzieć. Spróbujmy dziś znaleźć jakieś dobre słowo dla drugiego człowieka.